Dzień dobry, 4 sierpnia, czwartek, godzina 16:45. Dzisiaj jedziemy sobie gdzieś pobiegać, ale nie wiem, czy pobiegamy, bo jest niesamowicie gorąco na zewnątrz. Ale może coś fajnego wymyślimy, może jakieś fajne ujęcie złapiemy. Także zapraszam.
Spokojnie można było przejść, znaczy to nie byłoby najbezpieczniejsze, ale można spokojnie przejść na drugą stronę.
Generalnie przez większość czasu coś tutaj przepływa przed tym pierwszym filarem. Choćby jakaś mała stróżka. No teraz ewidentnie nie ma takiej opcji. Nie wygląda to jeszcze najgorzej, bo te słupki ze starego mostu jeszcze są między jak samo widoczne jak zwykle. No natomiast może to być kwestia czasu, aż faktycznie tu się całkiem zrobią takie piaszczyste łachy w tym miejscu. Albo gdzieś indziej w korycie Nysy Kłodzkiej. No trochę niższy poziom wody jest niż zwykle. Tam widać takie białe pasy na tych ścianach działowych. Że nie wiem, ile tam może być, z metr, dwa może. A tutaj w samym jeziorze widać takie bloki i jest taki moment czasami, że jak jest faktycznie mega duża susza albo mega niski poziom, że można po tych blokach przejść suchą nogą na drugą stronę. Teraz jeszcze nie nastąpiło, ale pewnie lada dzień to nastąpi. No i generalnie to są takie łachy glonów już się tu gromadzą. No tego na ogół tu nie ma. No to jest wyższy poziom, wyższy prąd. No więc jakiś tam niższy poziom wody faktycznie da się zaobserwować. Na środku jakieś łachy piachu, kamienie, jakieś patyki. No niski poziom. Widać, że nie to co zwykle. Prąd wciąż jest, ale wciąż dość nisko też.
Uhuhu. Odbieramy paczuszkę. No i dzisiaj nic szczególnego się nie wydarzyło. <laughs> Czasami tak jest, że absolutnie nic się nie dzieje w Odmuchowie. Szczególnie jak są upały, no to mało ludzi. No i ale to chyba dobrze, no. To jest taki urok <laughs> życia na prowincji. W każdym razie dzięki, że dotarłeś aż tutaj. Zapraszam Cię na moje kolejne odcinki. I dzięki, do zobaczenia. Hej.